Cześć, witam Was Gnomek piętnaście w moim trzecim czy czwartym poradniku. Ten poradnik będzie zawierał y, wiadomość, jak pobrać sobie piosenkę ze strony ulubu kropka p l. Tak więc wchodzimy w naszą przegląda przeglądarkę internetową, wpisujemy link ulub kropka p l. Jak widzicie, bierzemy w tę pierwszą zakładkę wyszukiwarka M P trzy miejsce na twoją muzykę już. Wchodzimy. A, zawsze coś. Jak widzicie, tu mamy dużo opcji, ale nas interesuje jedna. Tu macie najnowsze piosenki. Co to jest za reklama taka tam? Mm. Tu macie do obrazki muzyka. Nas insta interesuje muzyka, więc wpisujemy tutaj na przykład sobie weźmy Florida Whistle.
Yeah. This house party is crazy. My crew is hella wavy.
Florida
Yo, flip the cup, then say what's up, then slide out with your lady.
I naciskamy szukaj M P trzy lub standardowe.
No ifs or buts about it. My style is Got grips and models, so
Technotronic.
Ale wiem, że jest dużo.
spin the bottle, girl, I'm just getting started.
Jak widzicie, tu mamy do wybrania parę piosenków, piosenek.
Pump, pump the volume, feel the bass.
Jakich sobie. Ja sobie wybieram to pierwsze.
Turn, turn me on and let me do my thing.
I chyba właśnie to jest Florida, to biorę.
We in the house and we here to stay.
I ma, możemy sobie przesłuchać. Chwilę wam nawet puszczę. To czekamy. No dobra, jak widzicie, mamy tu trzy opcje. Pobierz na komputer, pobierz na telefon, wytnij dzwonek na komórkę z tej piosenki. Nas interesuje za najwięcej pobierz, plik na komputer, to ten różowy i czarny. O, tu. Dobra. Naciskamy sobie. Znowu reklama z Red Bullem. E, tu mamy w, cią w ciągu kilku sekund wyświetla nam się takie coś. Tu mamy, możemy sobie wy wybrać, czy ma nam otworzyć, ale ja wybieram zawsze to mam zaznaczone. Tu macie nazwę, format, adres, zapisz plik, OK. I teraz czekamy. Tu jeszcze musimy zapisać to. I czekamy, ja chyba zrobię cięcie. No. To czekajcie, ja robię cięcie. O, już się kończyło otworzyć. Jak widzicie, to możemy sobie już przeglądarkę zamknąć i tu macie Florida Whistle. Sobie włączamy.
Yeah.
A y, powtarzam, y, jeśli nie wiecie, dlaczego nie mam filmików, to spójrzcie w, w informacje, nawet jest playlista.
We be raging round the clock. Feel that bass around the block. Feel that red cup to the top. Doesn't, doesn't matter who you are. Look around, we in the stars.
Jak tu macie, sobie wygłosicie.
Round the world, we party on. We go all night
Do pełna.
Pump, pump the volume, feel the bass.
No to więc na dzisiaj to tyle.
Turn, turn me on and let me do my thing.
Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dajcie komenty na inne gry, jak będą jakieś, bo mówiłem, że nieraz może być.
We in the house and we here to stay.
No to cześć, narka, pa. Nie mogę skończyć, dobra. E, teraz. Raz, dwa, trzy. Cześć, pa, narka. Komentujcie, subskrybujcie. Teraz czerwony? Czerwony magiczny guziczek, jeśli się nie mylę. Pa.